Już nam jest mało. Ej, fajne ciało, mała kręć z tym śmiało. Jak przystało, kolorowe drinki dla wszystkich. Sezon letni równa się krótkie spódniczki. Sezon letni to się stukają kieliszki. Lato, stacja, auto, walizki. Wiesz, o czym mówię, dopiero wstałem. Kardio w południe, bo wrócę nad ranem. Kardio w południe, bo nie jestem fanem. Wcześniej pobudek, a później hulanek. I znów mamy wakacje, gorące plaże, porypane akcje. Robimy hita, jakiego nie było. Stukają się przy tym kieliszki z tequilą. I znów mamy wakacje, gorące plaże, porypane akcje. Robimy hita, jakiego nie było. Stukają się przy tym kieliszki z tequilą. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Niepotrzebny nam zachód słońca. Dla mnie ona jest gorąca. Potrzęść rzuć tym dla mnie mała. Rzucam kartą, ona zasalutowała. Młode dziewczyny chcą ode mnie numer. 5 razy dziennie podjeżdża Uber. Wysokie loty zawsze na pokładzie. Co na wyjeździe, zostaj w składzie. Następny gazda każdy hotel. Hotelowa doba nie istnieje w sobotę. Ja i mój skład jest tam, gdzie melanż. Cała reszta się zmienia. I znów mamy wakacje, gorące plaże, porypane akcje. Robimy hita, jakiego nie było. Stukają się przy tym kieliszki z tequilą. I znów mamy wakacje, gorące plaże, porypane akcje. Robimy hita, jakiego nie było. Stukają się przy tym kieliszki z tequilą. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Mamy wakacje, gorące plaże, porypane akcje. Robimy hita, jakiego nie było. Stukają się przy tym kieliszki z tequilą. I znów mamy wakacje, gorące plaże, porypane akcje. Robimy hita, jakiego nie było. Stukają się przy tym kieliszki z tequilą. I znów mamy wakacje, gorące plaże, porypane akcje. Robimy hita, jakiego nie było. Stukają się przy tym kieliszki z tequilą. I znów mamy wakacje, gorące plaże, porypane akcje. Robimy hita, jakiego nie było. Stukają się przy tym kieliszki z tequilą.